Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus, witam w Białymstoku znowu i witam w Inspiracjach. Moi drodzy, kolejna budowla Siwego, siwy kropka p l i mamy tutaj apartament Branicki Apartments, czy coś takiego z Białegostoku, już nie pamiętam, chyba tak. I popatrzcie, jak to cudnie wygląda. No moi drodzy, wy w tym mieście macie takie budyneczki, no to zazdroszczę. Zazdroszczę, kurczę, no bo wygląda to naprawdę dobrze. Wiecie co, może zrobię tak, żebyście w pełni, w okazałości pełnej widzieli. E, oczywiście, no nie jest skończony ten apartamencik, ale patrzcie, no tutaj można się wbić. O, na które to piętro? Napiszcie mi w komentarzu, czy w ogóle widzieliście ten apartamentowiec, ile pięter ma, czy to się zgadza, to co tutaj jest. Mm, bardzo fajny budyneczek. Popatrzcie, ma takie ciekawe balkoniki. Fajnie to nowocześnie wygląda. Super, patrzcie, tu i tu, ale takie mieszkanko to bym chciał mieć, albo tutaj z widokiem na miacho. Kurde, ale by spoko było. No patrzcie, jakie podbudówki. Albo tutaj, kurczę, jaki tarasik. No, ale to są ogromne pieniążki. Nie, i powiem wam tak, że z tej perspektywy ten budyneczek wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. No dobra, zobaczmy, czy my tutaj coś mamy naokoło. Ciekawe drzewa tu porobione. Mamy tutaj jakiś wjazd. Czy to jest wjazd na zaplecze? Brama otwarta, ale tutaj nie ma drogi. To jest tylko takie chyba wejście może jakieś na tyły. Ciekawie porośnięte, ładnie to wygląda. Komponuje się z tym białym. Ta zielona trawka całkiem, całkiem ok. Tutaj mamy jakieś szybki. O, wychodź. Aha, czyli tu jest tylko wejście na taki teren jakby zielony. No i co? I tutaj mamy pewnie sklepy. No niestety też niepokończone. Ale mimo i to bardzo fajnie się prezentuje budyneczek. Patrzcie z dołu. Świetne. Oblećmy jeszcze tutaj. No oczywiście nie będzie za duża ta inspiracja. Tu mamy wejścia do garażu. A czekajcie, popsuję. Ło! Widzę ciemność. <laughs> Dobra, czyli w środku pusto po prostu.
O, oblecieliśmy w całości. No i pozdrawiam Białystok. Pozdrawiam Białystok. Może mi się uda znaleźć budynki z innych miast. A może macie, to wrzucajcie na Facebooka. Chętnie zaprezentuję, chętnie pokażę. Bardzo ładny apartamentowiec. Moi drodzy, oczywiście link do pobrania tej mapki macie w opisie, jak zawsze. Także śmiało sobie możecie ściągać, zwiedzać, e, dobudować tutaj ewentualnie coś. Ja się z Wami żegnam, bardzo dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie, a chcecie być na bieżąco z takimi inspiracjami. No i co? Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!